Dobra, spawner.
Ej, no
O! Wejście, teraz jest, dobra.
Dobra, nic nie ma.
Wiecie, ja mam pomysł, żeby zrobić
to już się pojebałem.
Zajebałem orzeszki.
coś.
A ja nic nie dostałem z tego.
Koko.
Ja też nie.
Ja też nie. Ej, posuń dupsko, man.
Ej, w środku się świnka kręci jak słodko.
<laughs>
Ej, nie rozpieprzaj tego!
Różowa do tego.
Nie rozpieprzaj!
Zostaw, świnka się kręci, kurwa ty.
Czego?
No. Elegancko.
Ale świnka zajebista.
<laughs> Lubisz ją.
<laughs> Teraz nie zrób.
Lubisz ją.
Szanowny jakieś fetysze ma.
Kurwa, wszystko ukradł.
Kurwa, kocham świnię.
<laughs> Serio?
Zofii. No widać, widać.
A ile razy mam to oświetlać? Zawsze rozpierdalacie.
Co?
No, ładnie.
Mati.
Ej, ale chyba trzeba stąd się wynosić.
Why?
Ej!
Coś mnie tam, kurde.
Słyszałem łucznika gdzieś.
O, tam jest łucznik, ty.
No suńcie dupska.
Mateuszu.
Nie mów, że znalazłeś coś ciekawego. Okej.
Ej!
Ej, macie ten?
Co?
Tu chyba nic nie ma.
Ej, myśmy tu byli, nie?
Ej, tu coś jest.
Ciemno. Tu jest, ej, tu coś jest. Czy tu jest ciemno tylko?
Ale lag, ale lag.
Smerfetaa.
Ej, ja się boję.
Oto
Żelazo!
Ej, tu jest gdzieś ten, tu gdzieś jest...
woda, pada deszcz.
Patrzcie. Ho! Ale czarna magia.
Możesz.
Ej, jeremi.
O.
Ej, dyszcz puda.
Deszcz. Dzięki. Dzięki. Ej, ale przestańcie się pchać.
Spoko. Ej, wysadzam TNT.
Nie, tu nic nie ma, tu nic nie ma, nie warto.
Ja ci powiem, lepiej wysadzić te TNT. Nigdzie.
U ciebie w chacie zaraz wysadzę.
A tam u góry jest coś?
Nie.
U góry? Nic.
O, widzę, że to jest to samo. Ja nie wiem, gdzie my jesteśmy. Ale no to nie był za ciekawy dungeon.
Ej, kurde, xasfer, ty widzisz coś tam?
Nie pierdalaj z mojego węgla.
Black screen, nie?
Ale ten dungeon nie był zbyt ciekawy.
No ale zawsze spawner.
O, komputerku.
A co tam w ogóle było za itemy?
Zaraz cię kopnę.
Wiadro, Chocobons, Redstone.
Czokobonsy, czokobonsy. Ale tylko jedna skrzynia była?
A ja widzę dużo potworów i całkiem blisko.
Co się tu wepchał?
Tak.
Kurwa.
Chodź ktoś za mną. Hiszpan, tam gdzie ja przed chwilą byłem. Tam gdzie węgiel kopałem.
Ej, ja nie mogę tego wykopać, bo mi się pojawia cały czas.
Ja mam lagi.
Może masz lagi.
Ja też. Lag.
Gdzie ty je widzisz?
Potwory są teraz, jak zapaliłeś, nic nie widzę.
Ale możecie mi powiedzieć, gdzie wy jesteście? Ojej.
Nie.
Pod ziemią, Mateusz.
Dobra, widzę was. Gamonie.
Tam.
Cholera.
Chodźmy pod ziemię.
Lag.
Black screen.
Cieszę się.
Jak ja nie mogę stąd wyjść, bo mi się pojawia to czemu.
Gdzie ty masz blisko te potwory?
I tutaj w dół kopiemy. Tutaj w dół kop. Stawiaj torcze.
Kop dziurę, kop dziurę, kop dziurę.
Ja tu nie widzę żadnych potworów.
Dziurę.
No to jesteś
Ja widzę w prawo tam bardziej.
No ja
No, no.
ślepa.
też w prawo widzę.
Ej, są, dobra, są.
Torch!
Czy...
Torch!
O.
O, jest! Jest dungeon! I coś widzę już.
Szkielet.
Łucznik.
Ryszardzie!
No pierdoleć!
Ej, Rysiu.
A ja nie mam torczy.
O jest.
A jak ktoś musi torcze stawiać.
Ja mam.
A ja się boję.
Jakiś torczarz.
Ja mam.
Torczarz.
I'm so afraid.
A!
A jeszcze nas.
<laughs>
On stąd sobie pójść. <laughs> Ale...
Ej, co to są za dungeony?
U mnie są.
Dobrze, że tam creeperów nie ma, nie?
Dungeony.
Ej, tam u góry łucznik jest.
Co ja mówię? Ej, to jest mój ziomek. Siema.
Chyba cię nie lubi.
Nie, on mnie ignoruje.
Lag, lag, lag.
Pa, jak focha Focha szczelił.
A on we mnie strzela, lolirage, za plecami ogarnij.
A.
No.
Proszę o...
A jeszcze z góry coś napierdala.
<laughs>
Czemu we mnie? Co ja mówiłem?
Ła!
No nie bij, oni są spoko.
Oni są spoko.
Tu.
Torch, kurwa, torch. O, mój iron.
Patrzcie, tam coś jest? Chyba?
Lag, lag, lag. Gdzie wy poszli? A tu? Tak. Cwaniaki.
Albo ja nie wiem, ile my mamy czasu.
Ej, lolirage, spadłeś?
Bo tu coś jest jeszcze. Nie, nie ma.
Tak? Nie ma.
Zawsze coś można przyciąć.
Ej, tu jest woda, jak chcecie, możecie do mnie przyjść.
A gdzie są potwory?
O! O, patrzcie tam.
Ale ja znalazłem. O, fuck! Fuck!
<laughs>
O, tu.
Co się stało?
Ale tu nic nie ma.
Wystraszył. Psuł się.
O!
Ej, chodźcie tu.
Na dół.
Chodźcie tu. Ej, idźcie tam.
Gdzie?
Gdzie to jest?
Tam! Nie wiecie tam.
Ta, a, tam!
A
Jezus, no.
Wszyscy spadają.
No bo...
czyli gdzie?
Ja nie wiem.
Ej, gdzie?
Tu chyba.
A, u góry!
No ja tu byłem, ale ja tu tam dałem sobie spokój.
A tu!
Moje, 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 moje. Dzięki.
Pan.
Staw moje złoto.
Moje złoto.
Jakie złoto?
Moje złoto.
Złoto!
Ej, jesteś tam dalej?
Nie.
A.
No ja pierdolę.
Ja.
Bart. Robisz smaka, a później burak.
Ja się przestraszyłem.
To są takie ciekawe dungeony Hiszpana.
<laughs> A ja tu coś... Ja tu wiem.
Karol Murzynie, moje.
Co?
Murzynie.
Węgiel.
Ale
Ja ci nic nie
Ej, ej,
raszysta.
Tak, patrz, tu jest parę potworów w jednym miejscu, 4, a nawet to może być spawner.
rasisto! Nie bądź rasistą.
Nie będę powiedział.
Gdzie Adam?
Typię.
Widzę. Bez kitu. Ej, spawner!
Ale kop.
Jest?
Where?
Gdzie?
To musi być... Jest spawner. To chyba jest spawner. Bo widziałem kamienie zwykłe.
Czekajcie, wysadzę go TNT.
Nie, kurwa.
Nie.
<laughs>
Tam się wysać TNT.
Ej, torch. Torch. Torch gdzieś, kurwa, bo...
I don't have torch, man, sorry.
Posuńcie się, to wstawię torcha.
O!
Nie.
O fuck, creepery!
A, mamma mia!
Ale uciekłem, oh fuck.
Ja mam takie lagi.
A! A!
O.
Jeszcze jeden! Jeszcze! O!
No!
Ale żem kombo wypał.
O Jezu.
Dawaj Pajona. Dzięki.
Oh my god.
No kop to.
Creep.
O, znowu.
Ej, skąd ich to może tam gdzieś?
Ej, torcze. Tu coś jest za ścianą.
Ale węgla.
Łuczniki.
Kop to, węgla. Kop to, kop to.
Ej, bo ja mam mało HP.
Ja też.
Kurwa, Hiszpan, wpierdalaj się.
To nie wpierdalaj się, ty się wpierdalaj.
Dobra, nie kłóćcie się, dajcie torcze.
Ej, złak.
Na znak.
Zajebiście. Zaraz się wkurwię.
Nic nie ma.
Dobra.
Ale tu nic nie ma.
34 węgla już zebrałem.
No i czekajcie na mnie.
Oki.
Ej, gdzie wysadzamy? Co wysadzamy?
Jezu, ale lagi mam.
Weź se na głowie połóż.
Dobra.
Dupę se wysadź.
O, a może w dupie masz jakiegoś dungeona fajnego.
Ej, co wysadzamy, koledzy?
Tylko trzeba wysadzić pierw.
Mati, może armatę zrobimy w następnym odcinku.
Nie wiem, coś na pewno zrobimy ciekawego.
Tam
Jak tam się
Możemy zbudować...
pająk niżej.
Gdzie tu potwory widzicie jakieś?
W następnym odcinku
Idziemy tam, Bartek?
Nie wiem, tam, ale nic widzę.
możemy zbudować jakieś dwa zameczki albo coś i armaty.
Co ty mówisz?
Tam o, niżej jest pająk jakiś chyba. Tam o.
Ja nie wiem, gdzie wy jesteście.
Nie tam. Tam za bardzo...
Pająk.
Ej, patrzcie na górę.
Pod ziemią. No na górze też jest troszkę.
Ale na górze nic ciekawego nie ma.
Jak to nie?
Dziś jesteśmy na głębokości 60.
Bez kitu, ej, idziemy w dół.
Tak, tak, tak.
Gdzie?
Komuś śmierdzi.
Bo ten już chyba limit mamy prawie.
To nagrywaj, potem się coś wytnie.
Tak?
Gdzie ja idę? Gdzie ja idę?
Izak czy coś.
Karol, obok mnie, no teraz kopać kurwa nie mogę.
A, dobra, masz torcze.
Ale bydło tu się kręci, że chuj.
<laughs> Jezu, to wszyscy się pchają.
Ej, pod nami jest coś centralnie.
A dobra, masz torczy.
Tu też.
Creeper pewnie.
Creeper!
Gdzie?
Tu jest creeper. Tu jest creeper.
Gdzie?
Boom!
Mati, pod tobą!
Siema, stary! Aaaa!
Je.
O!
<laughs> Chyba jebnął, chyba jebnął.
Dostał.
Chyba trochę.
Hiszpana za...
O fuck, ej, ej, cała ta. Jest
Całe, całe.
Co?
uuu, fuck, patrzcie na to!
Dobrze, żebym się tam nie wpieprzyła.
Takie coś to ja w domu mam.
Co?
Ej, chyba się wpieprzyłem.
Ej, ja chyba widzę spawner, ale nie jestem siur.
<laughs>
Ty, co tu jest za...
Idź, siuraku.
Nie tam.
Ej, ej, ej! Kurwa, dzięki.
Black in...
Tak. O, Irona, kop Irona.
Ej, bo ja mam 2,5 HP. Ej, Creeper do was idzie!
Nie.
Niemożliwe.
Nie wiem. Torch, please.
Pająki idą, pająki idą!
Nie.
Nie.
Ej, bez kitu.
O, pająk.
Ej!
I se wskoczył. To wskoczył z powrotem.
Ej, to ninja jakiś.
O, kurwa,
A tu xasfer, co ty odkopujesz?
Ej, czemu nie mogę? O! Save me!
Co tam masz?
2 HP! O, stary w locie żeś.
Jakie Rambo, kurwa.
<laughs> Rambo. Ej, ma ktoś...
Ej, tu coś jest, chodźcie tutaj.
O, mam surowe mięso, będzie mi bolał brzuch.
Mati, jak chcesz, to mogę ci upieczono dać.
Chodź tam, tu.
O, ej, ale mi się wydaje... O, fuck!
Co masz?
Co to, co to, co to? Umieram, umieram.
Pająk! O, w locie.
To jest.
Rambo 2.
O Jezu.
Ej, chodźcie tu. Nogę.
Chyba ktoś spadł z nieba.
<laughs> A kto to mógł spaść?
Mi się wydaje, że tam coś jest ciekawego.
Ej, a mnie...
O, jakiś lolirage.
A mi się wydaje, że tam...
Ej, Mati, chodź tutaj.
Ej, znalazłem fajny tunel, chodźcie za mną.
Znalazłem spawnera!
Tu jest...
Here, here.
Ta?
Tylko potrzebuję tor. Tam, no, spawner pająków zapewne. Przejdźcie se tędy.
O, jest!
A to ja tam
A jo.
Ja nie...
TNT walę, TNT.
Nie, nie wal TNT, chory jesteś.
Wow!
<laughs>
Dobra, wal TNT.
Nie, co ty, zniszczy się wszystko.
Stało się.
Po co?
Nie wal TNT.
Dobra, wbijamy.
Kurwa, siodło zabrali, ja chcę siodło.
Kurde, rzucę się.
Jest, mam Chocobonsa!
Kurde.
Ej, pająk!
Nikt nie zabił.
Siodło.
O chuj, 0 HP prawie.
Wina. Jest. Udany lot.
A tu była druga skrzynka?
Była... No nie!
No. Ja z sheenasem się na nią rzuciliśmy.
Mostone.
Ej, daj ktoś siodło.
Kurde.
Pierdalaj.
Jakie siodło?
Nie.
<laughs> Jakie siodło?
Daj to siodło.
Ja ci mogę dać, Hiszpan, ale to będziecie węgla kosztować, sorry.
Węgla.
Ja ci dam dwa pudla.
O fuck, co tu mnie bije?
Pająk!
Pająk!
Pajączek!
Pająk.
Pająk. I dobra, chodźcie, bo oni nam uciekają.
A weźcie tu światła jebnijcie.
O Jezu, ale TNT.
Połóżcie.
Będziemy.
Synek, tu zero wydobywania na swoją rękę, bo wiesz, zawalisz coś.
Ej.
I co ja powiem ojcu, co? Co ja powiem ojcu, jak cię kamień taki zgniecie?
Ja powiem,
Dobra, żartuję.
ci kamień nie wiem w głowę i zapomniesz, o co kamon.
Ty, TNT tam leży, ale k.
Gdzie?
No tam Lolek stawił głupek.
Gdzie postawił TNT?
Nie? To nie ja?
No. O Jezu. <laughs> Gówno.
<laughs>
I chyba jebło.
No i jeboj, no i co?
O, zobacz.
Dawaj.
O, wungiel!
<laughs> Wungiel.
Dobra.
Czarny wungiel.
Nie no co, ogólnie to wyszło nam. Znaleźliśmy dwa dungeony.
Tak, my dwa dungeony.
No to jest dużo spawnerów na tym.
Sidzie.
Na tym tak.
Seedzie.
Na tym, no wiecie.
Wiecie, na tym.
Jeżeli będziecie chcieli seeda, to może kiedyś go podam. Ja na pewno go kiedyś tam podam. Bo naprawdę fajne, fajne.
Będą Xasferowi niszczyć wszystko.
Tak.
Nie save'a, nie mówię o save'ie, mówię o seedzie.
A ja bym stąd wyszedł, ale ja nie pamiętam, jak się wraca.
O w mordę, jak tu się wraca.
No co tutaj chodziło?
Dobra.
Sakra, co to tam?
I will find a way out, bitch.
My znajdziemy wyjście i... No i co? No filmik ogólnie...
No fuck!
<laughs> Hej! Kurwa mać, pchają się bydłoki jebane.
<laughs>
Czekaj, lampidło.
Ona spadł?
Padłem, 2 HP mam.
Tak.
Ej, ty cicho.
No okej, to my wyjdziemy z tego dungeona. I to na dzisiaj tyle. Na dzisiaj tyle.
Oh fuck!
Buziaki od wszystkich, buziaki od wszystkich. Ładnie się pożegnajcie.
Nara, nara.
Ała.
No, na razie widzimy się za parę dni,
Ara.
Kocham was.
cześć.